A więc siema widzowie, dzisiaj pierwszy raz y, nagrywam z głosem i dzisiaj gramy z, Zrób zjeżdżalnię. A więc widzowie, no później zobaczycie, jaką będę miał wielką zjeżdżalnię, ale zobaczycie, no. A więc widzowie, teraz zakupujemy, tutaj klikamy zbuduj, mamy zjeżdżalnię, klikamy i sobie zjeżdżamy. Najlepiej tak będzie, ale no. I teraz, żeby było szybciej, możecie też klikać teraz zjeżdżanie i żeby wrócić na, przed swoją zjeżdżalnię. O i widzicie, i tak szybciej zarabiacie. No, a więc widzowie, kupujemy sobie kolejne tutaj produkty, zjeżdżalnie bardziej części. Później pewnie zrobimy też odrodzenie, bo tutaj widzę, że jest. I no, y, można tutaj zrobić sobie rzeczy. No i widzowie, jak mówiłem, y, tutaj możecie sobie, jak, no jak mówiłem, kolejny raz powtarzam, ale y, jechać i sobie tak s-, od razu, no, klikacie, żeby wrócić przed y, tutaj wasz tor, zjeżdżalnię, nawet bym powiedział. Macie fajne pontony i też tak rzeczy. Dobra, kupujemy sobie tutaj rzeczy. Y, na razie początkujemy, to tam mamy mało pieniędzy, to tam wiadomo. Ale widzowie, ym, budujemy kolejną zjeżdżalnię. Tutaj pyk, zakręcik ładny, piękny. I jedziemy, jedziemy. Później zobaczycie, co tam się stało, jaki ziomek dołączył. Oczywiście przetestowaliśmy jego zjeżdżalnię i odrobinkę zarobiliśmy, ale odrobinkę to tak od niego tam. Czasami przerywam tam, w-, jak coś gadam, ale to tam nieważne, bo to tak, no wiadomo. No i oczywiście widzowie, musimy zbierać tutaj na rebirfa. No i widzowie, y, teraz no dużo pieniędzy, dwa i pół tysiąca, y, pieniędzy trzeba na rebirfa kupić. Ale widzowie, zrobimy to. Dzisiaj jeszcze nawet chyba z dwa rebirfy zrobimy, bo tam ciężko na sto tysięcy już nie uzbiorę, nie zebrałem bardziej, y, tak to mówiąc. I tutaj robimy zakręciki, ładne pyk i już teraz idziemy, jedziemy na pontoniku. Ale dobra widzowie, robimy to dziś, yy, nie wiem kiedy będzie kolejny odcinek taki, ale na pewno będę już tam gadał, normalnie gadał, a nie będę pisał z wami, bo pisanie to tam trochę zajmuje, a tak to ja chcę, żeby film po prostu był nie za długi, nie za krótki, tam mieliście kolor lub daj, y, z, na Robloxie tam grę, ale no, wywaliło mi neta pod koniec, ale tak to no, napisałem, że przeszedłem, ale tak naprawdę jak wywaliło neta, to już mi skraszowało grę i mi wywaliło. Już dosłownie widzowie mieliśmy ten klucz taki, żeby przejść tam, ale dobra, zjeżdżamy tutaj. Co ja będę gadał o tamtej grze, ale no, możecie sobie zobaczyć, tylko to trochę trwa ten film pół godziny, ale to tam Nieważne, już coraz więcej tu zarabiamy. O ci panie, już siedemset trzydzieści sześć pieniędzy mamy. Po jednym zjeździe, nie no, po jednym zjeździe to nie. Ale jedziemy, robimy to. Widzowie, dobijamy jakieś tam trzydzieści tysięcy chyba co najmniej będzie dobite. Ale no widzowie, na razie to tam na spokojnie lecimy. Film to tam trzecia minuta dopiero, już prawie czwarta, ale to tam nieważne. I widzowie, tutaj zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj jest jakiś taki dźwięk, ale nie wiem, czy to było słychać, że taki, taki trn i no, i takie było. Ale jak mnie dobrze słychać, to dobrze, ale albo jak po prostu podgłośnię sobie telefon czy komputer, nie wiem co, na czym mnie oglądacie, to tam zróbcie sobie to, bo no nie wiadomo, czy mnie dobrze słychać, czy tam cicho. No i widzowie, lecimy ciągle. Tam... Ech, fajna tu jest taka tasiemka, myślałem, że tam będzie coś na końcu jeszcze, ale są jakieś same tam tabele wyników ludzi tam najlepszych. Już mamy tysiąc sto dziewięćdziesiąt pieniędzy, tak na oko dziewięćdziesiąt. No i już tak coraz bliżej i im więcej zarobię, no to tym lepiej. Oj, tu nie można, kurde. No to trzeba skrócić i wtedy zakręć dać. Ale dobra, widzowie. Oczywiście z tym moim głosem to widzieliście go na shortcie, który, na którym zjeżdżałem z górki. No to tam będziecie mieli yy, tam na shortsach. Yy, gdzie zjeżdżałem z górki na śniegu, bo tu jest śnieg, no to widzowie możecie napisać w komentarzu też, czy u was jest śnieg, bo u mnie na pewno jest śnieg. Ale no, widzowie, ym, tutaj sobie zjeżdżamy, nie ma co mówić o tam. Zobaczycie w sumie na shortcie. Zjeżdżamy, no i patrzcie, jaka długie to jest, już możemy rebirfa zrobić. Patrzcie. Pyk, co, ko, co film, o Jezus, co to jest za ziomek? Co to jest? Mówiłem o nim na samym początku. Oczywiście zjedziemy sobie tutaj trasą jego. Burza pływowa rozpoczęła się. Nie wiem, o co chodzi, bo dopiero co zacząłem w to grać. Ale patrzcie, jakie chłop ma tu przyspieszenie, jak my tu szybko jedziemy. Widzowie, co jest? Oczywiście e, takiego czegoś to my nie będziemy mieli. Może będzie kolejny odcinek z tego, jak będziecie chcieli, to nie wiem. Zobaczymy oczywiście, ale tak. To zobaczy się, no jak będzie, jak napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli nowy odcinek z, z tej samej gry, tylko będzie jeszcze bardziej się rozwijał. Może zrobimy ten rebirth za sto tysięcy, ale patrzcie, co tu się dzieje. Jezu, widzowie, dopiero szósta minuta, a w szóstej minucie już takie coś mamy, tutaj się respi, taki ziomek. No, on ma bardzo dużo fajnych rzeczy, on ma wjazd do góry, nie wiem skąd, ale to chyba będzie teraz za rebirfa.
Czyli odrodzenie tam. Yy, ale patrzcie, jak on się pchnie tutaj do góry, bo to jest chyba duże wchodzenie tam, wspinanie się, tak chyba to się nazywało. Dużenie, a my będziemy duże, a my będziemy mieli pod tym rebirthie chyba małe. Tam jeszcze ten przyspieszacz taki, ale widzowie, no jest ciekawe, ciekawe. A więc yy, tutaj płyniemy, jeszcze kawał drogi. Bo patrzcie, tu jest raz do góry, raz do dołu i tutaj no, kawał drogi, patrz. Patrz, jak to jest wysoko jeszcze tam. Ale widzowie, jest dobrze. No, u niego jest dobrze, bo już mamy cztery tysiące. No, z jego przejazdu, bo tak powolutku, leciutko tam widzicie, że się zmienia licznik pieniędzy u nas, widzowie, ale się zmienia. U, już, ale mi dużo dało, ty, jeden, jeden taki ten. Setkę mi dało, ale dobra, bo tutaj oczywiście jak u kogoś jeździcie, o kolejna setka, kolejna setka. I jak u kogoś jeździcie, to tam, yy, no, już macie tam zarobione pieniądze. Ale no, yy, a propos yy, mojego głosu, to tam, a nie, to już mówiłem, że tam na shortcie, to tam pierwszy raz słyszycie, ale już w kolejnych filmach już będzie mój głos. Już nie będę pisał, bo się nie opłaca, po prostu no nie ma sensu. I no, już, co tu jeszcze? Dobra, płyniemy sobie tutaj, płyniemy i zobaczmy, zobaczymy za ile to się skończy. Jest ósma minuta zero dwa. O, tu już się skończyło, a dobra. To jednak widzowie szybko. Kupujemy tutaj przedmioty, tak, klikamy i tutaj schodzimy na dół. O kurde, ile ja mam tu rzeczy. O, mała rurka wspinaczkowa, dobra. Um, tu jeszcze kolejne do trasy do przód. Ym, kupujemy, oj nie tu, dobra. I jedź, oj, Jezu, co ja robię? O, dobra. Ym, możemy zakręt zrobić. I tu kolejny zakręt, ale czekaj, bo tam to ja nie wiem, czy to nie będzie takie, że się złączy cała trasa dosłownie tak. No, chyba tak, to więc cofniemy. I zbu- no zbuduj, no. Nie, co? Czemu nie można? No nie wiem, no. I patrz, znowu nie można. Nie wiem, ja widzowie tu nie rozumiem tej gry, bo dopiero co tam zacząłem w nią grać, to więc tutaj nie widzę nic tutaj, no żeby się dało. Mm, dobra, a więc jedziemy przetestować zjazd. Mm, no i zobaczmy, czy tutaj wyjdzie coś, bo nie wiem.
A, no to żem postawił, czyli dobra, czyli trzeba przebudować. Tutaj lekko. A więc też wspomnę, widzowie, że żebyście zasubskrybowali kanał i zdaj, dajcie lajka i subskrypcję. Teraz no, drugi raz powtarzam, ale widzowie, robimy ym, sto subskrypcji, nawet pięćdziesiąt i będziemy mogli live'a robić. To, że tak, tak to nie jest prawdziwe, że live'a na pięćdziesiąt, ale może, nie wiem. Ale dobra, widzowie, na pewno będziemy robić jakieś na żywo, ale no, ym, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A więc jeszcze tam dziesięć minut filmu nawet, no tak, no, równo to, więc oglądajcie dobrze. A więc widzowie, oglądajcie dalej. Um, nigdy, zawsze do końca, nigdy do połowy. Każdy tak zawsze mówił, ale widzowie, no, mm, no. Więc widzowie, jedziemy sobie tutaj jeszcze moją trasą. Um, no, już tam rebirfa zrobiliśmy. Patrzmy tutaj o sklepik. To tu jest V I P jakiś, razy dwa part limit, razy dwa pieniądze. Aha, tylko tyle. Tu jakieś fire, coś tam. Sklep z rulk... A, dobra. Zresetował się sklepik, to tam nieważne. Mhm. No i teraz widzowie. Tutaj rebirth jest za sto tysięcy. Jak dobrze zobaczyłem. Więc idziemy sobie kupić jakieś tutaj jeszcze rurki. No, rurki, zjeżdżalnie, bo to po prostu źle, źle przetłumaczone, ale widzowie, no tutaj jakieś rzeczy, no tak, nie za dużo, ale sobie kupimy jakieś tutaj zakręciki, jakieś tutaj proste drogi. Więc widzowie, możecie też napisać w komentarzu, czy graliście w to. I tutaj budujemy. No, nie można. Poczekajcie, widzowie, ja tu proszę przekminić. Kurde, no. Yy. A, da się obrócić to, no tak, widzowie, zapomniałem, Jezu. I patrzcie, i teraz mogę wjazd do góry zrobić. O Jezu. A jak obkręcam tą prostą drogę, to tam... Aha, nie mogę, dobra, za nisko. Zakręt to się tam w tamtą stronę, to tam nie da rady. Um, widzowie. Lecimy tutaj do przodu i teraz zakręcik zrobimy zaraz. No właśnie, o to mi chodzi, że zaraz, no i trzeba tutaj tak pyk, cyk zrobić. Ładna, piękna droga. Oj, nie wiem, czy tutaj zaraz sprawdzimy, czy tu mi się zmieści to, ta droga, bo ja nie wiem. Tak wygląda, jakby miało się nie zmieścić. Ale nie wiem, zobaczmy, zobaczmy.
Ale no, i teraz przetestujemy, czy da się tutaj przyjechać. Ej, czemu mnie nie dało do pontona? No, trzeba się cofnąć. Dobra, widzowie, jedziemy. Zmieniłem sobie skina, bo wcześniej miałem takiego nuba z halloweenowego z okularami, ale teraz mamy takiego doge'a. Yy, no i patrzcie już, jak na początku mówiłem, że mam taki słaby, a teraz taki górki, pagórki, do dołu, zjazdy, jaki mam dobry. No, ty, a co jakby się dało właśnie tam wrócić? I tak w nieskończoność sobie jeździć? Poczekaj, ja to muszę sprawdzić. No, bo tak jakoś dziwnie ten. Mm, no. No i widzowie, sprawdzamy, sprawdzamy teraz. O, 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 jadę. Co jest? Ja to mogę w nieskończoność sobie pojeździć, Jezu. No, no ja mogę mógł sobie tak na awku posiedzieć. Te, ej, co jest? Halo. Y. A ja sobie mogę teraz stać, ale to mi nie daje pieniędzy. Okej, bezsensowne takie jakby. Ale ja sobie po prostu, widzowie, mogę sobie tak przejechać i już, no. Patrz, no, mogę sobie jadę, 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 jadę i tak dalej, i tak dalej. Sobie podjeżdżam pod górkę jakimś tunelem do dołu, proszę państwa, jedzie, jedzie, proszę państwa, proszę państwa. Jedzie, jedzie i tu sobie pyk, zeskakuję, już jestem znowu na tym samej drodze i znowu pod górkę i do dołu, i na zakręt i znowu mnie tu daje, siup. Oj, tym razem nie dało, ale no. Tutaj jest jakiś ziomeczek, ale i tak do niego, i tak to mnie nie interesuje, bo tu jest, żeby te grupy. Więc co jest tu w sklepiku? Ym, może sobie kupimy tutaj wspinaj się na zjeżdżalnię. No oczywiście musiałem to kupić, bo czemu by nie, ale no. Ty, a tam były... Czy tu są boostery jakieś? Widzowie, ty, ja tego nie widziałem. Dobra, widzowie, sprawdzamy. Tutaj to są chyba te przyspieszacze, co u kogoś tam były. Bo tak na to, to, na to wygląda. Więc teraz, widzowie, dajemy tutaj przyspieszać. Tak, to jest ten, co u ziomka był jakiegoś. Mm, i tutaj robimy, widzowie. Trzeba trochę zmienić, żeby się dało normalnie przejechać. Bo jak nie, nie przejedziemy, to to nie będzie miało sensu. Ym, no to więc lecimy teraz tutaj. Pyk, żeby tutaj nie zahaczyć o nic. Będzie ładnie, pięknie, nawet będą lekkie cienie, żeby ładnie było. No, ostatnie pięć mi zostało. Czy to, to da radę tak? Czy ja tam nie, nie będę zblokowany przez to? No nie wiem, widzowie, zobaczymy.
Na razie jest dobrze, jedziemy sobie normalnie, zwykle, jak zwykle. No dobra, widzowie, jedziemy. Ej, co jest? Jak mnie wybiło? Ty, bo to jest... A, zepsuło mi się, dobra. Ale widzieliście, jak mnie to wybiło? Co jest? Bo to się tam zbagowało lekko i po prostu mnie tak wybiło. Kurde. No muszę tak dużo cofnąć, bo to nie, nie ma sensu. Widzowie, jeszcze pięć minut co najmniej filmu, nawet cztery chyba. Zostaną, nie wiem. Yy, może będzie odcinek kiedyś z Fortnite, nie wiem, jak gracie, to mówcie, jest nowy sezon, to akurat będzie. Ale nie wiem. Ym, nie obiecuję, widzowie, ale możliwe, że będzie. Tutaj właśnie sobie patrzę, bo ja akurat gram na padzie, to tam nie ma co tutaj robić, ale tak to, to dobry jestem. Chcecie mnie do znajomych, to miałem na shortsach tam, jak skiny pokazywałem, to tam była moja nazwa. Nawet jak tam zatrzymałem na Travisie, to była moja nazwa. Tutaj musimy znowu cofnąć, bo mi tutaj coś nie wyszło, no. Musiało akurat nie wyjść, no widzowie. Dobra, zaraz będzie koniec filmu, ale zobaczymy. I znowu mam nieskończoną trasę, patrzcie. Jadę, jadę. Tutaj wjeżdżam do, pod górkę. Jadę na przyspieszeniu. Pyk, tu się kończy trasa i znowu jestem na tej trasie. No i widzowie, już tutaj macie rzeczy. Ym, no, tak widzowie. A więc, no, yy, jeszcze tak, nie wiem ile minut tam zrobimy filmu, ale zobaczy się. No i widzowie, właśnie tutaj jesteśmy na nieskończonej trasie. Ja bym tu mógł miliony godzin siedzieć. Mamy już dwadzieścia osiem tysięcy. Na sto, no chyba nie uzbieramy, bo to tak ciężko by było. Ale jedziemy od nowa, bo tu mi się pieniądze uzbierały na koniec. Miałem tak w myślach, to był mój plan, dobra, zrobię sobie, przejadę parę razy, żeby mi się tam na dole uzbierało. No i w niektórych miejscach jest dużo, osiemset nawet mi zarobił, dwa tysiące. No to widzowie bardzo dużo. Ale no, ym, widzowie, jedziemy, jedziemy dalej, trzysta, trzysta, kolejne, czterdzieści cztery, ale to mała trasa ta. Widzowie, dziewięćdziesiąt jeden, no tam jeden chyba ten przyspieszacz źle postawiłem, bo jest na odwrót, widziałem strzałkę. Ale to tam też mm, nie wiem. No i teraz patrzymy tutaj sklep, tak, klikamy jak zwykle i tutaj więcej przyspieszaczy jest, to sobie jeden z dwa kupię. No i tu oczywiście musiało coś wyskoczyć za robuxy. Oczywiście nie, kupi-, nie kupimy. Prosty rulon to na pewno kupimy sobie jeszcze tutaj wspinaczkowe. Dwie trasy takie, jeszcze tutaj skok, zakręty i to wszystko chyba. No tak, ym, no i teraz sobie stawiamy <laughs> Widzowie, patrzcie, jaka już trasa, co na początku mówiłem. No, będzie taka słaba i tak dalej, a teraz widzowie, patrzcie, co tutaj się robi. Ja już umiem tu budować, patrzcie, jak ja tu szybko buduję, nie? No i widzowie, tutaj więcej trasy mamy dorobionej. Będzie jeszcze się dłużej jechało i im dłużej się jedzie, tym tam na górze tam więcej pieniędzy się uzbiera, to już lepsze. I patrzcie, kolejny zakręcik, pyk. Wjeżdża kolejny slalomik. Co? Osiągnięto limit. A, dobra, bo po prostu za daleko wyjechaliśmy. I w sumie, no, tu już się nie da więcej, ta. No to więc widzowie, yy, ostatni przejazd robimy i to by było chyba na tyle z tego filmu. A no to zaraz, na koniec tam. No. No i widzowie, tutaj powoli jeszcze parę przejazdów zrobimy i skończymy ten film. No, odcinek bardziej bym powiedział. Tutaj, no w sumie też film, ale no. Ym, tutaj lecimy dalej. O dwa tysiące pieniędzy mi aż uzbierało. Tam z siedem tysięcy aż prawie, tak w zaokrągleniu. Tutaj lecimy dalej, takie fajne tunele. Pyk. I tu jest koniec. Ej, co jest? O kurde, jak mnie wywaliło. Ale widzowie, to już pff, było na tyle z tego filmu. A więc do zobaczenia. No, lajkujcie i subskrybujcie. Oglądajcie zawsze do końca. To by było na tyle i cześć!